Espérate, Rosa, no pasa nada.
Passa, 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 noi aspettiamo. Ok, follow me please. خليهم خلينا نفوت، الله يسعدك.
يلا تفضل ولا
Hurry up, hurry up.
Alessandro, come stai?
Bene, grazie a Dio.
I mieć w, w swoim sercu, w swoim umyśle trochę takiego niepokoju. Człowiek, który czegoś nie poszukuje, mówi Platon, nie wie, jak przeżyć i nie umie przeżyć swojego życia. To jest bardzo istotne, abyśmy w naszym życiu nie poprzestali na tym, co do tej pory zrobiliśmy, ale poszukiwali ciągle czegoś nowego, czegoś innego. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Maria, Regina della Sapienza, prega per noi. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.